Dzień dobry, witam Państwa na otwarciu ofert dla zamówienia Gmina Nowe Miasto Lubawskie na Straży Bioróżnorodności Przystań Kajakowa. Termin wykonania umowy zamawiający wyznaczył na 16 listopada 2020 roku. Kwota, jaką zamierza przeznaczyć na realizację zadania, to jest 359 631 zł 78 groszy brutto. Tryb postępowania: przetarg nieograniczony. Zadanie jest współfinansowane ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata 2014-2020. Wpłynęły trzy oferty. Pierwsza oferta firma handlowo-usługowa Łęgowski, Nowe Miasto Lubawskie. Całkowita kwota, za jaką firma FKU Łęgowski chce wykonać zadania, brutto 614 446 zł, 56 groszy. Gwarancja 3 lata. Następna oferta, usługi remontowo-budowlane Zbigniew Kędziorowski Zbiczno. Kwota, za jaką wykonawca proponuje wykonać zadanie, to jest 394 964 zł 30 groszy. Okres gwarancji 60 miesięcy. Trzecia oferta, firma Milean, magister Anna Moczadło, Nowe Miasto Lubawskie. Kwota, za jaką wykonawca proponuje wykonać zadanie, to jest 383 760 zł. Okres gwarancji 60 miesięcy. To są wszystkie oferty. Komisja sprawdzi po otwarciu kompletność ofert i oferenci zostaną powiadomieni o wynikach przetargu. Dziękuję Państwu.